Cześć, siema, z tej strony McPatryk1995.
Chcę porozmawiać!
1995, a to jak możecie zauważyć jest...
Neville mówił, że będzie w cieplarni. Chodźmy go poszukać.
Dobrze, jest kolejny odcineczek z serii...
Odwiedź mnie znowu. Dobrze, Harry?
Idź wyjdź. A to jest kolejny odcineczek z serii Zagrajmy. Co? Harry Potter i Zakon Feniksa. Tak.
Coś takiego.
Jak widzimy, musimy teraz iść do Neville'a. Co ja robię? No, schody. No, no nareszcie. Tutaj.
Który coraz bardziej
Okej. A, i teraz możemy
Incendio!
sobie poczarować. <clears throat> O, jeszcze 5 do następnego poziomu. No siema. Dzień dobry. Okej. Aha, tu był ułożony ten cały, ten portret.
Cześć!
Hej.
No siema. No. I co by tu wam powiedzieć? <coughs> Sorry, jestem trochę... No co ty robisz? Jestem trochę ciutek. A ciul, dobra. O.
W naszym pokoju jest...
No dobra. O, herbatę trochę, żeby gardło. Aha, no. Okej. Zajęcie transmutacji, coś tam, coś tam.
Profesor Umbridge go ustawi. Masz ochotę poszukać potem fajnych przejść?
To wszystko. Czy życie ma sens?
Okej. No i mamy kolejny taką znajdźkę jakby.
Mam dość tej całej paplaniny.
Mi to pasi.
Co teraz mamy?
Nie, to to. Kurde.
Czemu mnie tu powiesili?
Gdzież ta podkładka? Jest.
Nie pamiętam, gdzie położyłam przypominajkę.
Nie, to to.
Incendio!
Okej.
Okej, Harry?
Tak to jest, jak się bez podkładki gra.
Czy pilnujesz przejścia?
Nie powiem ci. Nie jak on patrzy. O nie, tylko nie on.
Kto?
On. Tam jest. Nie widzisz? Nie chcę na niego patrzeć.
Okej, aha.
O tak, zakryj go! Ha, ha, ha!
Co ty robisz?
Ha, ha! Sukces!
Skandal! Chciałem pokoju z widokiem, a dostałem to miejsce.
Dziękuję. On jest jednym z nich, wiem o tym. Przychodź szybko. Hasło to płonące skórki.
Co jest głupsze od dwóch puchonów latających na wsteczny? Gryfoni grają w Quidditcha.
Cześć, Neville. Nieźle.
Nie wiem, co się stało. Wymieszałem smocze łajno z nawozem i te diabelskie sidła nie chcą przestać rosnąć. Profesor Sprout się wścieknie.
Pomożemy ci.
Dzięki, Harry. Używałem zaklęcia incendio, aby je spalić, ale sam nie daję rady.
Może w czwórkę nam się uda.
Okej, więc teraz mamy takiego questika.
Incendio!
Incendio!
A, to będzie lepiej na tym. Na co ty się patrzysz?
To jest proste.
Na co ty w ogóle... O!
Zróbmy to, Harry.
Okej.
Rzucajcie dalej, to już połowa.
Połowa.
Doszliśmy prawie do drzwi, jeszcze trochę.
Udało się!
W środku jest jeszcze trochę.
To jeszcze nie wszystko.
Chodźcie.
Okej. Jak sobie życzysz. Aha, to nie tu. No pal, pal, pal się, pal się. No. Jakie wredne gówno.
Prawie koniec.
Incendio!
No, pal się.
Może pomóc?
Incendio.
O, dajesz, dajesz.
Świetnie.
Okej.
No. Ja. Tak na ręce sobie mogę. No. Niczym w czarze ognia. Nie chcę pomóc. O.
Incendio!
Może pomóc?
Tak by się przydało.
Incendio!
No, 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 no. No faktury.
Uda nam się!
Ja napieprzam tą myszką jak jakiś powalony. Ej, no bez jaj.
Skrzeloziele. Obym nie musiał tego znowu użyć.
Okej. To zrobię naokoło. No nie tak.
Żeby tylko profesor Sprout nas nie złapała.
To się kiedyś... No.
Incendio!
Może pomóc?
Ja napieprz... No kurde. To powinno być prostsze.
Incendio! Uda nam się!
No. No napieprzaj tym czarem jak... O.
Dzięki, Harry. Myślałem, że już po mnie.
No.
W porządku, Neville.
Czy Hermiona ci mówiła, że mam miejsce na ćwiczenia dla GD?
Tak. A gdzie?
Na siódmym piętrze. To pokój życzeń. Chodź za mną. To na siódmym piętrze.
Po co to wszystko? Czy
O, już szóste.
Chodźcie.
Szybko, stary, szybko.
Chodź, Harry!
No.
To tu.
Gdzie?
Musisz naprawdę chcieć. Pomyśl, że potrzebujemy sali do ćwiczeń.
Trzeba pokazać tej ropusze.
Muszę nauczyć wszystkich obrony przed Voldemortem.
A nie mówiłem?
Aha.
Fantastycznie! To tak jakby Hogwart nam pomagał!
Musimy tylko znaleźć resztę i powiedzieć im, gdzie jest sala. I musimy zacząć ćwiczyć.
Aha.
Wywiesiłam listę członków GD na tablicy. Sprawdźmy, kogo brakuje.
Znajdziemy ich na mapie Huncwotów. Znajdźmy wszystkich i możemy zacząć.
Próbowałem nauczyć się Protego, ale mi nie wychodziło. Nauczysz nas?
Jasne, że nauczę, Neville. Hermiono, masz książkę z zaklęciami?
To może być trudne. Może w książce są jakieś wskazówki. Tak. Trzeba namierzyć cel i machnąć tak różdżką. Protego!
Dobrze, Neville. Pokażę ci. Rób to, co ja. Protego!
Drętwota! Świetnie! Jeszcze raz to na pewno zapamiętam. Udało się! Udało!
O, nawet łatwe.
Drętwota!
O Jezu.
Wspaniale! Dobrze, Neville.
Nie przypuszczałem, że się uda.
O, 4.
Spójrzmy na listę GD i zdecydujmy, kogo znaleźć.
Okej, dobra. Trochę ich jest, ale weźmy najpierw może... Ginny Weasley jest najbliżej. Prawda? Aha. No. Najbliżej jest ona. Więc pójdźmy do niej. O, to... A.
Pan Weasley, zaglądałeś ostatnio do salonu? Twoja siostra Ginny zdaje się być czymś zaniepokojona.
Aha. O, jest, do naprawy.
Fuck. Ale tak, muszę na podkładce grać.
Reparo!
Oj, sorry. I tylko w tą grę. No biegnij, biegnij, Potter. Okej. Aha, bo musimy iść do tego salonu. No, tamta już czeka.
Hej, Harry!
How fucking sweet.
Hej! Wy na dole!
To jeszcze nie wszyscy. Sprawdź na mapie. Znajdziemy tam resztę.
Umbridge skonfiskowała rzeczy Freda i George'a. Filch myśli, że to eliksir miłości.
Po co im eliksir miłości?
Ty trolu! To nie eliksir. To jad bachanek do bombonierek Lessera. Musimy odzyskać flakony, bo Fred i George wylecą. Są w składziku Umbridge. Harry, możesz użyć peleryny niewidki, żeby je odzyskać?
Jasne. Przyniosę ją z sypialni.
Hej! Chcę porozmawiać!
No chodź, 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 chodź. O.
Pani Weasley się wścieknie, jak to zobaczy.
Spoko. Okej.
Uwielbiam ją.
Pamiętajcie, że musimy być cicho, więc nie gadaj, Ron.
Ja? To ty nie możesz wytrzymać 20 sekund, żeby komuś nie nagadać.
Nie rzucajmy lepiej zaklęć spod peleryny. Za mało miejsca. Ktoś nas zobaczy. Nie rzucajmy, gdy jesteśmy niewidzialni. Mówiłam, nie rzucaj zaklęć w peleryny.
Ale fajnie to wygląda. Taki duszek taki jakby. No daj, daj. Ciekawe, czy nas zobaczy ta jęcząca Marta.
No, no. Okej.
Przydałoby się tu posprzątać.
Spoko, nie wiem, gdzie idę. Aha, dobra. Kurde, od początku źle chodziłem.
Ale jestem zmęczona.
Tutaj.
Au!
Kto tu jest?
Aha.
Uwaga!
Halo? Nie rzucajmy, gdy jesteśmy niewidzialni.
Au!
Halo?
Hehe. Nie widzą nas. Jestem trolem.
Jak chcesz poćwiczyć zaklęcia, wystarczy pogadać z profesorem Flitwickiem. Pójdziemy do niego później.
O.